Cześć! Często przedsiębiorcy mylą podatek VAT z podatkiem dochodowym. Pytają, jestem na VAT-cie czy na ryczałcie? Dziś spróbuję wyjaśnić, czym przede wszystkim jest VAT i jaka jest różnica między VAT-em a podatkiem dochodowym. Zacznijmy od tych różnic. Otóż podatek dochodowy to jest, jak sama nazwa wskazuje, podatek od dochodów, czyli przyjmijmy w uproszczeniu, że jest to podatek od Twoich zarobków z tytułu działalności. Natomiast podatek VAT jest to podatek od towarów i usług, czyli na przykład podatek od ceny sprzedanej bułki, masła, szynki lub ceny na przykład usługi fryzjerskiej albo abonamentu księgowego. Jest doliczone do każdego towaru bądź usługi. Pokażę Wam to na przykładzie. Załóżmy, że prowadzisz sklep z odzieżą. Kupiłeś towar za 10 tysięcy złotych brutto, czyli 8130 zł netto i 1869 zł VAT-u. I sprzedałeś ten sam towar za 15 tysięcy złotych brutto, czyli 12 195 zł netto i 2804 zł VAT. Czyli VAT-u należnego, czyli tego, który należy się urzędowi, jest 2804, a VAT-u naliczonego, czyli tego, który naliczyłeś sobie z kosztów, jest 1869 zł. Teraz trzeba policzyć, ile należy zapłacić do Urzędu Skarbowego, a więc VAT należny minus VAT naliczony równa się zobowiązanie VAT wobec Urzędu Skarbowego. W naszym przypadku to jest 935 zł.